Wyobraź sobie, że kupując serwer dedykowany, otrzymujesz dostęp do pełnej pomocy administratorów. Jeśli więc Twoja korespondencja przestanie docierać do jakiegoś kontrahenta, albo Twoja strona zacznie źle wyglądać, lub będziesz potrzebować aktualizacji jakiegoś składnika lub rekonfiguracji. Może będziesz potrzebował odtworzenia danych z kopii, albo Twój deweloper, który tworzy nową wersję lub poprawia aktualną wersję Twojej strony, będzie potrzebował o czymś porozmawiać. Wystarczy, że napiszesz o tym do nas. Postaramy się, aby Ci pomóc. Jeśli natomiast zastanawiasz się, jak to jest możliwe, to już Ci odpowiadam. Chodzi o nasze podejście do produktu, które jest raczej z czasów, gdy produkt miał być trwały, by można było na nim polegać. Aby wykonać tę pracę, musimy bardzo drobiazgowo podejść do zagadnienia, przetestować je, sprawdzić, dopracować. Tak więc testujemy, weryfikujemy. Chodzi po prostu o to, żebyś nie miał podstaw zgłosić nam swoich uwag. I tak jest od przeszło 15 lat. Zauważ też, że w ofercie nie mamy pomocy premium. Nie znajdziesz takich pakietów, ponieważ ta pomoc zawarta jest w cenie serwera dedykowanego. I co ważne, masz to zapisane w umowie.